Ludzie zakochani w sportach motorowych stworzyli w Bytomiu przy ulicy Popiełuszki nowoczesny tor kartingowy wzorowany na najlepszych tego typu obiektach na świecie.
Większość tych torów halowych jest piętrowa, ponieważ hala jest znacznie mniejszych rozmiarów. Tutaj mamy 3400 m2 hali i to pozwoli na ułożenie 500 metrów torów w obecnej konfiguracji, w tym 80 metrów prostej.
Od dnia otwarcia S-kart odwiedziło już kilka tysięcy osób. Co ważne, stałych klientów zakochanych w gokartach ciągle przybywa.
Do nas
Prawdziwą gratką dla wszystkich miłośników sportowego współzawodnictwa jest spersonalizowany system Karting Manager, który każdemu pozwoli poczuć się jak na prawdziwych zawodach.
Klient, kiedy przychodzi do nas, zapisuje się, wpisuje swoje dane, wtedy możemy widzieć, kto dokładnie jeździ. Możemy konkretną osobę przypisać do konkretnego gokartu. Później może sobie wejść na stronkę Klub Karting Manager, gdzie rejestruje się, widzi swoje wyniki, jak również wyniki innych, może się porównywać.
S-kart to doskonałe miejsce na wspólny wypad ze znajomymi czy rodzinny weekend pełen atrakcji.
można ją polecić każdemu, czy to starsi, czy młodsi. Organizowaliśmy Dzień Ojca, także każdy oczywiście przyszedł z ojcem, Dzień Dziecka, były dzieci. Mamy na wyposażeniu dwa gokarty dziecięce o mocy 4,5 konia i praktycznie każdy, kto ma minimum 130 cm, może z naszego toru korzystać.
Do dyspozycji klientów są maszyny marki Caroli Hammerhead, które pod maską skrywają silnik Hondy. Na prostej gokarty osiągają prędkość nawet 60 km na godzinę.
O bezpieczeństwo dba obsługa. Każdy z naszych klientów zostaje zawsze odpowiednio przeszkolony na początku jazdy. Obsługa ponadto używa flag na torze, które dodatkowo zapewniają bezpieczeństwo i informują klientów, którzy jeżdżą na torze, o tym, co się dzieje w danej sytuacji. O bezpieczeństwo również dbają oczywiście homologowane kaski.
Właśnie dzięki takim miejscom wakacje nie są nudne. Wybierz się już dzisiaj i spróbuj swoich sił w sporcie, który uprawiał kiedyś Robert Kubica.